sto złotych na start w kryptowaluty? To za mało. Tak myślisz? Chodź, pokażę Ci, dlaczego większość ludzi się myli. Ludzie myślą, że aby wejść w kryptowaluty, trzeba mieć spore pieniądze. To jak wierzyć, że aby zacząć biegać, należy przebiec maraton. Błąd. Zaczynasz od kilku kroków i każdy z nich się liczy. Tak samo jest w kryptowalutach. Możesz zacząć nawet od dziesięciu złotych, ponieważ bitcoin, tak samo jak inne kryptowaluty, dzieli się na kawałki. Tak jak pizza. Już teraz masz dostęp do rynku z dowolną kwotą, nieważne czy jest to sto, czy chociażby dziesięć złotych. No okej, ale czy takie małe kwoty w ogóle mają sens? Oczywiście, bo na początku chodzi o zdobycie doświadczenia. Małe transakcje to doskonały trening. Przykład? Jeżeli zainwestujesz w kryptowaluty sto złotych, a rynek wzrośnie o pięćdziesiąt procent, zarabiasz ile? pięćdziesiąt złotych. Może to nie jest dużo, ale nie o to chodzi na początku. Popatrz. Gdy nauczysz się zarządzać małymi kwotami i z czasem będziesz miał większe środki, te same pięćdziesiąt procent da tobie dużo większe zyski. Zarabianie takich procent, nawet takich, a nawet takich jest możliwe. Jest to jednak umiejętność, której trzeba się nauczyć, a podczas nauki popełnisz błędy. Wolałbyś je popełnić na dużych kwotach czy na małych. Przestań więc myśleć, że potrzebujesz tysięcy, aby zacząć. Twój pierwszy krok może być mały. Obserwuj, a pomogę Ci stawiać te kroki coraz pewniej.